Polityk i przedsiębiorca WuJiezhuang, członek Hongkońskiej Rady Ustawodawczej oraz Narodowego Komitetu Chińskiej Ludowej Konferencji Konsultacyjnej, zaproponował włączenie bitcoina do rezerw skarbowych Hongkongu. Wu zwrócił uwagę, że kilka mniejszych krajów i niektóre stany USA już przyjęły BTC jako legalną walutę. Wezwał rząd Hongkongu do rozważenia uwzględnienia aktywów cyfrowych w swoich rezerwach finansowych, sugerując ciągłe zakupy BTC przy użyciu funduszu wymiany. Biuro Skarbu Rządu Specjalnego Regionu Administracyjnego potwierdziło, że choć kryptowaluty nie są uznawane za wyznaczone inwestycje, zewnętrzni menedżerowie mogą inwestować w globalnie zdywersyfikowane aktywa, w tym kryptowaluty. Wu wyraził obawy dotyczące wpływu uznania bitcoina przez USA za strategiczny aktyw rezerwowy, co mogłoby destabilizować tradycyjne aktywa. Omówił również obecność bitcoina na rynku, handel ETF-ami oraz rozwój regulacji w Hongkongu. Wu podkreślił konieczność ostrożności z uwagi na zmienność ceny bitcoina i ryzyka związane z adresami portfeli.